Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Piłkarki ręczne S P R U Kępno przegrały w sobotnie popołudnie z Otmętem Krapkowice dwadzieścia trzy do dwudziestu sześciu w meczu czwartej kolejki rozgrywek drugiej ligi. Do trzydziestej czwartej minuty spotkanie było niezwykle wyrównane. Wówczas przyjezdne odskoczyły kępniankom na różnicę trzech punktów i prowadzenia nie oddały aż do końcowej syreny. W pewnym momencie zawodniczki z Krapkowic miały już nawet pięciobramkową przewagę, ale dziewczęta z Kępna walczyły dzielnie do końca i udało się tę przewagę trochę zniwelować.
Transmitować dla Państwa ten mecz na żywo w internecie.
Spodziewałem się, że może być ciężko, tym bardziej, że nie znam drużyn tutaj z Wielkopolski, tak nie, nie, nie wiedziałem do końca, czego się spodziewać. Na pewno ten mecz, który oglądałem z Kobierzycami, nie, od, nie oddawał tego wszystkiego, co tutaj było.
Zapraszamy na stronę Facebooka S P R Kępno.
Wydaje mi się, że obydwie drużyny zagrały na, na dosyć fajny mecz.
Jesteśmy też na Instagramie oraz TikToku.
Myślę, że jedna i druga drużyna jakby zrobiła mniej pomyłek, to wydaje mi się, że byłoby to lepsze widowisko, i, ale ze względu na liczbę pomyłek i nieskuteczności to, to można zaliczyć to do średnich, średnich, średnich pojedynków.
Tam informacje o kolejnych meczach i przygotowaniach. A tak jak mówię, S P R Kępno to dwie drużyny, drużyna młodziczek i drużyna drugiej ligi kobiet. Dziękuję
Trener drużyny z Krapkowic nie ukrywa, że jego zespół zamierza walczyć o awans do pierwszej ligi.
Tak, mamy taki zamiar, próbujemy, ale mówię, co życie pokaże.
I może prosimy pana Ryszarda o hymn.
Dlatego, dlatego pomalutku układamy to wszystko. Troszeczkę pandemia nam po, po, pokrzyżowała plany w tamtym, w tamtym, w tamtej rundzie, w tamtym sezonie, ale mówię, w tej rundzie i w tym sezonie mówię, mamy, mamy taki plan, ale co życie pokaże, nie wiem. Sport jest nieobliczalny.
Kępnianki już niejednokrotnie pokazały, że z faworytkami potrafią toczyć równorzędne boje, a nawet wygrywać, czego tym razem zabrakło.
No myślę, że doświadczenia, że dziewczyny pokazały charakter i walkę. Niestety w kilku sytuacjach, gdzie mogły na przykład po uderzeniu pyknąć, no to sędziowie tego nie widzieli i no niestety nie wszystko też są ludźmi, nie widzą, ale po prostu kilka takich sytuacji były bardzo nie, niekorzystnych dla nas. Nie zwalam nigdy na sędziów winy i nie będę, ale gwizdki były różne. Myślę, że sędziowie z, z Ekstraklasy, tak jak mieliśmy w Gubinie też parę z Ekstraklasy, powinni e, większy poziom prezentować.
Dziewczęta z Kępna po meczu miały spory niedosyt i to chyba dobry symptom na kolejne mecze.
Myślę, że nie był to przeciwnik poza zasięgiem, bo byłyśmy mniej więcej na równi. U nas zabrakło trochę skuteczności, tam były też doświadczone zawodniczki skuteczne, chociaż też nie w stu procentach. Myślę, że był to mecz bardzo wyrównany, bardzo dobry do oglądania. Zabrakło trochę, tak jak mówię, skuteczności, parę błędów w obronie, ale myślę, że je rozpracujemy i w rewanżu będziemy to my lepsze.
Najwięcej bramek dla Polonii rzuciła Paulina Skowrońska, sześć. Punktowały także inne dziewczęta. Weronika Kokotko rzuciła pięć bramek, Weronika Przewdzięk trzy, Julia Kokuła także trzy, Angelika Walczak i Agata Staniszewska, a także Ewa Nowicka po dwie bramki. Dla Krapkowic aż dwanaście bramek zdobyła Natalia Staszkiewicz.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.